Siemaneczko wszystkim, z tej strony Xsert Polska, a dzisiaj zaprezentuję Wam taki mały poradnik, jak wgrać RUBIX 1.7.2 do Minecrafta. Będziemy potrzebowali takiego specjalnego launchera. O. I trzeba najpierw uruchomić wersję 1.7.2. Już to zrobimy, wyłączamy Minecrafta. To będzie nam potrzebne jeszcze. I wchodzimy w procent app data procent. Wchodzimy w .minecraft, folder versions, który się tworzy po zainstalowaniu tego launchera. Mamy tutaj 1.7.2. Wchodzimy w ten folder i kasujemy te pliki. Teraz musimy wejść w naszego Rubixa, którego może podam Wam w opisie. Wchodzimy w niego i podmieniamy te pliki. Znaczy wrzucamy je tutaj. RUBIX 1, RUBIX 2. Teraz musimy zmienić ich nazwę na 1.7.2. To samo robimy z tym plikiem. Ten plik musi być odtwarzany w notatniku, ale nie zmieniamy jego typu. Tak, i tutaj piszę jakieś tam badziewia. I tu musimy zmienić o tą nazwę. Zamiast RUBIX musi być 1.7.2. Zapisujemy. Wyłączamy. Wchodzimy do naszego launchera i uruchamiamy grę. No i mamy naszego Rubixa. No teraz zobaczymy, jak on działa. Nazwiemy nasz nowy świat RUBIX i przetestujemy go trochę. Mamy nasze what?
Trochę laży. Tak, mam tutaj różne opcje. Możemy mieć flya bez game moda. Nie, nie mamy game moda, nie możemy latać. Klikamy F i się włącza na fly. Dość szybki fly i trochę nie zarzuca nas. Auć. Dobrze, wyłączamy go. X-ray. X-ray chyba trzeba skonfigurować. Full bright to widzimy w ciemnościach po prostu. Zakopiemy się tutaj. I widzimy po prostu w ciemnościach. G, czyli speed. Coś tu się buguje. Musimy najpierw wylecieć na G. Mamy speeda. Kill Aura. Działa to na serwerach, a na zwierzęta i na mobki na razie nie działa. A gdy włączymy mob aurę, to będziemy atakować zombiaki tego typu takie. Fuck. O. Automatycznie. Ja nic nie klikam i my go sami bijemy. No ale spoko, nie robię, tylko chodzę. No. Nie ma mobków, to nie fapie. Animal Aura, czyli pod klawiszem L. Będzie bić świnki i takie pasywne moby. Tak będzie bić, bić, aż nie włączymy. Tracers. Nie wiem, co to znaczy, ale teraz się dowiemy. Chyba nie. Tracer to nie wiem, co to znaczy. Nuker. Będziemy niszczyć. Gdzie? Stoi w miejscu i tam podkopuje. No fall. Lecimy i włączymy sobie game moda. Nie dostajemy obrażeń, jak spadniemy z wysokości. Snake. Nie mam chyba shifta przyciśniętego czy coś. Bo chyba nie. I climb pod klawiszem C. Wspinamy się.
Dalej mamy jakiś speed mine. Możemy bardzo szybko wydobywać. Step. Co to znaczy step? A, wolne opadanie. Lecimy. Z tej górki możemy tak robić. I lecimy. 0 czy O? Chyba O. To jest no render. Nie wiem, co to znaczy. Chyba bez renderowania. Takie coś. Klima musimy wyłączyć. No weather. Chyba że deszczu nie ma. Text radar. Czyli, że widzimy graczy. Tutaj powinno się wyświetlić. Obok menu, w lewym, znaczy w prawym górnym rogu powinno się wyświetlić, jakich graczy mam najbliżej siebie. Nie jestem na serwerze, więc tego wam nie pokażę. Chest ESP. V. Może skrzynkę weźmiemy? O, świeci. Stawiamy i on świeci. Taki dobry trik na Survival Games czy coś takiego. No i reszta to tak za dużo nie ma. Jakieś tutaj macie dodatki, jakieś takie zaawansowane bardziej. I tutaj macie podstawowe takie wasze rzeczy, czyli wasz nick, w kierunek, gdzie się patrzycie, North, East, South i West. Ile macie FPS-ów i wasze kordy. Bardziej przydatne niż F3. I trzeba wyczytywać. Dobrze, bo niektórzy czytać nie umieją. Dobrze. A więc to chyba będzie na tyle. Żegnam się z wami XFPL. Siemaneczko.